Halo, halo, dzień dobry, witam wszystkich bardzo serdecznie. Jestem Simon Merdarion i zapraszam was na kolejny
Niektóre rzeczy nigdy się nie zmienią.
Kto na gorącym się sparzy, to na zimne dmucha.
odcinek z
To tak mi się to nie podoba.
Gothica 3.
Tylko tego nam trzeba.
Robi się coraz gorzej. Cóż, no to mamy problem.
Nic wielkiego Wątpię, czy masz rację.
Od dziś znów będziesz pracować w mieście.
Jasne.
O, nie,
Ale to typowe.
Mimo wszystko tak nie może być.
proszę, nie znoszę pracy na wykopaliskach.
Cóż, no to mamy niektóre rzeczy nigdy się nie zmieniają.
Kto na gorącym się sparzy, to na zimne dmucha.
Wątpię, czy masz rację.
No cóż, więc co mi możesz zaproponować?
Chyba nie chcę tego słyszeć.
Mogę ci udzielić informacji, dzięki którym wkupisz się w łaski
Jak
Robi się coraz
najemników.
ma być, tak będzie.
gorzej.
Jazda na wykopaliska albo sam cię tam zaciągnę.
Jasne, tylko tego nam trzeba.
Dobra, dobra, już idę.
Tak się kończy plotkowanie.
Nic wielkiego się raczej nie wydarzy.
Wątpię, czy masz rację. Niektóre rzeczy nigdy się nie zmieniają.
Z tego będzie jeszcze więcej.
Udzielić informacji.
Niewolnik Kelvin znów pracuje w świątyni.
Dobra robota. Masz tu kilka monet.
Niewolnik Leon znów pracuje w świątyni.
Dobrze.
Jestem osobym najemnikiem.
Jasne, mimo wszystko taki wątpię, czy masz rację.
Sam się o to prosiłeś.
Nic tu nie ma, nic tu nie ma.
A teraz zapalę sobie dla relaksu.
Jeśli tego właśnie chcesz.
Ani kroku dalej. Kolejna bestia! Ani kroku dalej.
Pokazałeś mu.
Ani kroku dalej.
Nadal rządzę.
Nadal rządzę.
Cholerny buntownik Beliara. A zatem zabił mnie bandzior, ciężko zbrojny.
Zaraz oberwiesz.
Ani kroku dalej.
Hej ty! Co się tak skradasz?
O co chodzi? Ty też chcesz podwyżkę? Wracaj do pracy.
Powinien był wiedzieć.
Zwolnij, nie jestem jednym z twoich ludzi.
Więc czego tu chcesz? Jestem zajęty. Jeśli nie będę ostrożny, niewolnicy uciekną, a chłopcy będą tylko udawać zapracowanych.
Zważaj na słowa. Ciebie to nie obchodzi.
Niewolnicy uciekają z twojej farmy?
Tak, cholera.
Jakbyśmy nie mieli dość problemów.
Możesz się ze mnie nabijać do woli. Nie dość, że ten cały Marik ciągle siedzi mi na karku, to jeszcze moi ludzie się ze mnie nabijają.
Gdyby to było takie łatwe. Wielkie niespodzianki.
Powinieneś jakoś zmotywować swoich ludzi, zachęcić ich do pracy.
Słuszna uwaga.
Ciebie to nie obchodzi.
Jedyną rzeczą, która może ich zmotywować, jest alkohol.
Wszystko jest.
Albo wykończą nas złodzieje zboża, albo ożywieńcy z zamku na wschodzie.
Niektóre problemy same się rozwiązują. Gdyby to było takie łatwe.
Co z buntownikami?
Rojaliści ukrywają się w górach albo kręcą w okolicach Montery.
Ja powinien był wiedzieć.
Buntownicy nie stanowią poważnego zagrożenia.
Żartujesz sobie?
Bardziej mnie martwią złodzieje zboża z północy. Przychodzą w nocy i kradną nam sprzed nosa całe worki ziarna.
Wszystko jest możliwe.
Coś mi się zdaje, że pewnego ranka obudzę się z poderżniętym gardłem, a moi ludzie niczego nie zauważą, bo będą odsypiali kolejnego kaca w stogach siana.
Tylko przestań się obijać. Z tego będzie jeszcze więcej kłopotów. Gdyby to było takie łatwe.
Opowiedz mi o Mariku.
Jeśli on będzie tak cały czas, to nigdy do niczego nie dojdziemy.
To orkowy najemnik, podobnie jak ja. Marik jest naszym przywódcą i siedzi w Monterze.
Wielkie niespodzianki.
Pilnuje, żeby wszyscy pracowali, a nie robili na co im przyjdzie ochota.
Żartujesz sobie?
Chciałbym wiedzieć, jak on to robi. Ja nie radzę sobie nawet z tą garstką ludzi na farmie.
Jakbyśmy nie mieli dość problemów.
Powiedziałeś właśnie ożywieńcy?
Jeśli on będzie tak cały czas, to nigdy do niczego nie dojdziemy.
Jeśli podążysz ścieżką na wschód, dotrzesz do starej twierdzy paladynów. Teraz jest kompletnie zrujnowana, ale wciąż ma lokatorów, jeśli wiesz, co mam na myśli.
Niektóre problemy same się rozwiązują.
Na twoim miejscu nie zbliżałbym się zanadto do zamku.
Żartujesz sobie? Z tego będzie jeszcze więcej kłopotów.
Chyba potrzebujesz mojej pomocy.
A niech to. Mam przeczucie, że tego pożałuję.
Tylko przestań się obijać.
Najpierw pokaż, na co cię stać. Wtedy się zastanowię.
Sam mógłbym ci to powiedzieć.
Zajmę się złodziejami zboża.
Chcesz dokonać tego, z czym moi ludzie nie mogą sobie poradzić od tygodni?
Może lepiej zważaj
Ha! Bardzo proszę. Ciekawe, jak to zrobisz.
Lepiej zważaj na słowa.
Pokaż.
Żartujesz sobie? Dobrze ci radzę.
Może lepiej nie zwalaj tego na innych.
Wszystko jest możliwe. Jeśli on będzie tak cały czas, to nigdy do niczego nie dojdziemy.
Dobra, zapiszę. Naje się bandziorów.
Jasne, czemu nie? Jakbyśmy nie mieli dość problemów.
Na pewno masz jeszcze wiele do zrobienia. Ty nic nie rozumiesz, co?
Nie ma tu nic więcej.
Sam się o to prosiłeś.
Jeśli tego właśnie chcesz. Ani kroku dalej.
Nie ma tu nic więcej.
Sam się o to prosiłeś.
Jeśli tego właśnie chcesz. Ani kroku dalej.
Nie ma tu nic ciekawego.
Nie ujdzie ci to na sucho. Przyda mi się trochę złota.
Kradnie mi. Złodzieju, oddawaj moje złoto.
Nic tu nie ma. Nie ma tu nic ciekawego.
Nie zawracaj mi głowy. Nie ujdzie ci to na sucho.
Nie jesteś może przypadkiem jednym z najemników, co?
Co?
Pewnie nie. Inaczej już byś mnie zabił, prawda?
Kim jesteś?
Nazywam się Mason. Jestem buntownikiem. Zagroda jest otoczona przez moich ludzi. Czekamy tylko na sygnał do ataku.
Masz nierówno pod sufitem, prawda?
Widzę, że mi nie wierzysz. Zobaczysz, jak pozabijamy zwierzęta, to najemnicy <laughs> będą mieli głupie miny.
Jakie zwierzęta chcecie zabić?
Tłuste krówska w zagrodzie. Jak najemnicy nie będą mieli nic do jedzenia, to na pewno szybko się poddadzą.
Rozumiem.
Nie spałeś dobrze w nocy, wyglądasz na zmęczonego. Nie, oczywiście, że nie, muszę coś sprawdzić. To musisz sprawdzić. Cóż, niedaleko jest farma, widziałem tam krowy. Tak, krowy, tak, oczywiście. Rozumiesz, prawda? Na pewno to ma sens, krowy są kluczowe. Dokładnie. To ten palant, o którym opowiadał Gelford, to ma dwa ogry. Ja mogę Gelfordowi. Proszę, weź to mleko, być uratuje ci życie. Te ogry.
A co ze świniami?
Świnie nie są takie ważne. Nie dają mleka.
Rozumiem. Zupełny z ciebie wariat, wiesz?
Jeśli wydaje ci się, że łatwo jest zabić tyle krów, to jesteś w błędzie. Te sukinsyny pilnują ich lepiej niż własnych mieszków.
No cóż, zobaczymy. A kto ma wam dać sygnał do ataku?
Mamy w Monterze szpiega. Da nam znać, kiedy nadejdzie właściwy moment.
Kim jest wasz szpieg?
<laughs> Nie wiem, czy mogę ci zaufać. Jeśli jednak zdołasz mnie przekonać, pomóż nam z tymi krowami, a powiem ci, jak skontaktować się z naszym szpiegiem.
Zajmę się krowami z zagrody.
<laughs> Co? Naprawdę? Fantastycznie! Zobaczysz. Najemnicy szybko się poddadzą, jak tylko zabijemy te zwierzęta.
To się okaże.
I zobaczmy.
Zapoluję na zająca. Biedne neutralne zające. Cóż mięsko. Chwila. Dziękuję bardzo za uwagę. Zapraszam was do zostawienia łapki w górę pod tym nagraniem, suba z dzwonem oraz komentarza. Elo, siemano!